Cześć! Ten odcinek to pewnego rodzaju wielki finał całego projektu, jakim było przekopanie się przez całe lore Magica. Pierwszy film z tej serii na kanale pojawił się w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku i od tamtej pory sukcesywnie, choć z drobnymi przerwami, wrzucaliśmy filmy opowiadające o Multiverse. Przerobiliśmy siedemdziesiąt dwie książki, dziewięćdziesiąt dwa komiksy i ponad czterysta artykułów opisanych na stronach Wizardów, uzupełniając to masą innych źródeł, flavor tekstami, artykułami z wydawanych kiedyś gazetek, czy fabułą tych kilku gier, które powstały. Zrealizowaliśmy ponad sto filmów, które naszym zdaniem wyczerpują temat najlepiej jak tylko się dało, streszczając i kompilując te historie tak, by były łatwiej strawne i nie wymagały tyle czasu i pracy, ile ja w to włożyłem. Mam jednak pełną świadomość, że jest cała masa ludzi, którzy nie mają czasu i energii do tego, żeby nadrobić wszystkie te filmy, stąd ten materiał, który będzie streszczeniem streszczeń. Podejmę próbę przebiegnięcia przez całą znaną historię Multiverse w taki sposób, żeby każdy znał wszystkie kamienie milowe, a jednocześnie, jeśli któryś z tematów zainteresuje Was bardziej, będziecie mogli odszukać konkretny film, który opowiada o szczegółach. A żeby było jasne, to nie jest koniec działalności, historia toczy się dalej, natomiast ewidentnie filmów o lore w dotychczasowej formie będzie na kanale mniej, bo po prostu temat przeszłości został w dużej mierze wyczerpany i pora na nowe rzeczy. Plan jest taki, żeby wyrobić się w trzydzieści minut, a dla ułatwienia będę posługiwał się agriwiańską rachubą czasu, czyli systemem liczenia czasu w Magicu wymyślonym na planie Dominarii, gdzie rokiem zero jest narodzenie się braci Urzy i Mishry. No i musicie przygotować się na sporo uproszczeń. No to co, czas start. Opowieść zaczynamy na wspomnianej wcześniej Dominarii, gdzie dwadzieścia pięć tysięcy lat przed narodzeniem się Urzy i Mishry na świat przyszły dzieci Ur-Dragona, czyli Elder Smoki, w tym Bolas i Ugin. Te rządziły przez kolejne lata, ale z czasem ich konflikty sprawiły, że zostały zastąpione przez kolejne pokolenie, Smoki Pierwotne. Ostatecznie Smoki Pierwotne również zostały pokonane przez potężnych ludzkich magów Numenów i to ludzie zaczęli przejmować świat w panowanie. Jednocześnie gdzieś tam na odległej Ravnice zostaje zawiązany Guildpact, magiczne porozumienie między dziesięcioma gildiami, które stały się podwalinami pod powstanie największej cywilizacji Multiverse. Tymczasem na Dominarii rozwijały się różne królestwa. Na wyróżnienie jednak zasługuje Imperium Thran, które zaczęło doprowadzać do perfekcji panowanie nad Power Stone'ami, zapewniającymi dostęp do mocy, która pozwalała kontrolować, zasilać i projektować kolejne mechanizmy. To wśród tego ludu narodził się skromny medyk imieniem Yawgmoth. Z pomocą wędrowczyni Dyfed odkrywa i przejmuje kontrolę nad rozpadającym się sztucznym planem Phyrexią i rozpoczyna wojnę domową, która kończy się upadkiem Imperium Thran i wygnaniem Yawgmotha, zamykając jedyny portal znajdujący się w jaskiniach Koilos, kontrolowany przez Power Stone.
Na Dominarii rozpoczyna się tak zwany czas legend. Bohaterowie powstają i upadają. Dakkon Blackblade, Geyadrone Dihada, Sol'Knar to tylko niektórzy z nich. Wracają też niektóre z ocalałych wcześniej Elder Dragonów, Vaevictis Asmadi, Chromium Ruel czy Palladia Mors. Jednak wszyscy giną w mrokach historii. Aż nadchodzi rok zero, czyli narodzenie się braci, którzy zmienili układ sił w całym multiverse na całe lata. To oni odkryli w jaskiniach Koilos portal do Phyrexii i przez przypadek rozerwali strzegący go Power Stone na pół, tworząc Weakstone i Mightstone. Ich konflikt, znany jako Bratobójcza Wojna, przez kolejne sześćdziesiąt cztery lata zaangażował wszystkich i wszystko na całej Dominarii, wyniszczając w zasadzie całą planetę i kończąc się wielką bitwą i wybuchem na Argot zagadkowego artefaktu znanego jako Sylex, który pochłonął wszystkie pobliskie istnienia, w tym i teoretycznie Mishę, a w konsekwencji czego iskra Planeswalkera Urzy odpaliła, natomiast dwa wspomniane wcześniej kamienie stały się jego oczami, przemieniając go właśnie w boskiego wędrowca. Natomiast sama Dominaria i dwanaście innych pobliskich światów zostało zamkniętych w odłamku multiverse skrywającym go przed wpływem Phyrexii. Wywołało to ogromne zmiany klimatyczne, rozpoczynając epokę lodowcową. Ten straszny okres trwał trzy tysiące lat, w trakcie których wielu wędrowców próbowało się stamtąd wyrwać, wywołując lokalne konflikty, a potomek Urzy Jodah doczekał się nieśmiertelności. Ostatecznie rzucono potężne zaklęcie, które przełamało Ice Age i przywróciło wspomniane dwanaście światów do Multiverse, odsłaniając je ponownie na Phyrexię. Tym zaklęciem było World Spell, a, a zaangażowane w jego rzucenie była chociażby Freyalise, właśnie Jodah oraz moja ulubiona Jaya Ballard, która w wyniku tych wydarzeń również stała się wędrowcem. To jest też moment, w którym rozpoczyna się wiele pomniejszych historii w różnych zakątkach Multiverse. By przywołać jedną, to jest czas, kiedy wydarza się pierwsza Kamigawa, która zmienia tamten świat, a konflikt Okagachiego, Mochiego, Myojinów, Kami i ludzi kończy się powstaniem nowej strażniczki świata duchów i zesłaniem Toshiego Umezawy na Dominarię. Ród Umezawów odegrał później istotną rolę w historii tego świata, bo to jeden z jego przedstawicieli zdołał zabić fizyczną formę Bolasa i uwięzić go na Meditation Realm na lata. Tetsuo Umezawa najpierw reprezentował Bolasa w Imperium Madary, by ostatecznie w wyniku wewnętrznych tarć i niesprawiedliwości stanąć naprzeciw niego. Gdyby nie Fortel, nie miałby ze smokiem szans. Nie zapominajmy jednak o najważniejszej postaci tamtych lat, czyli Urzie. Ten wykorzystał trzy tysiące lat odcięcia od swojego rodzimego planu na eksplorację multiverse i próby rozwiązania problemu, jakim była Phyrexia. Porwał jedną z nówek, Xanche, i próbował uzdrowić swój szalony umysł. Na niewiele mu się to ostatecznie zdało. Kiedy więc rozpada się odłamek dwunastu światów, wraca na Dominarię, by przygotować ją na wojnę z Yawgmothem.
Czas wojny z Phyrexią to w zasadzie kolejny intensywny tysiąc lat w historii Dominarii. Urza funduje Akademię na Tolarii, mającą stanowić jego bazę i zaplecze do budowania koalicji, która obroni jego świat. Jej szefem zostaje Barin, a niektórymi z najwybitniejszych alumnów i tworów jest chociażby Teferi, Karn czy Jhoira. Urza rozpoczął mnóstwo projektów, które miały na celu przygotowanie Dominarii do walki. Jednym z nich był projekt eugeniczny zwany Liniami Krwi. Z jednej strony w strumieniach spowolnionego czasu wyhodował całą nową rasę istot, Metafran, z drugiej zaczął kojarzyć ze sobą wybitne jednostki z całego świata celem wyhodowania grupy właśnie wybitnych jednostek o szczególnych uzdolnieniach i wyposażenia ich w potężne artefakty. Tak powstała załoga latającego okrętu Weatherlight, która później zbierała po całym multiverse elementy Legacy Weapon, która miała stać się ostateczną zagładą Phyrexian. Oczywiście Phyrexianie w międzyczasie na różne sposoby podgryzali Dominarię, na przykład wysyłając uśpionych agentów, w tym teoretycznie syna Yawgmotha, czyli Kerika, destabilizując i niszcząc plan Serry, czy tworząc chociażby wspomniane wcześniej strumienie czasu, czy też sztuczny plan Raf, który miał nałożyć się na Dominarię i stanowić platformę do desantu wojsk Phyreksji. I tak też się ostatecznie stało i rozpoczął się ostatni element wielkiej wojny między dwoma światami. Żywi przeciw oleistym maszkarom. Urza i jego dziewięciu tytanów, Bolewar, Daria, Freyalise, Commodore Gaff, Christina z Lasu, Taysir, Tevesh Szat i Lord Windgrace przeprowadziło desant na teren wroga, co skończyło się dla nich w większości śmiercią. Sam Urza w zasadzie przeszedł na stronę Phyreksji, by ostatecznie zginąć z rąk przywódcy załogi Weatherlighta, Gerarda Capeshena. Ale wszystkie jego projekty okazały się jednak genialnie zaplanowanymi trybami maszyny, które ostatecznie anihilowały Phyrexian i samego Yawgmotha. Koszt był gigantyczny, natomiast w rezultacie Karn wchłonął w siebie wszystkie elementy Legacy Weapon, w tym i oczy samego Urzy, stał się wędrowcem, a Dominaria ocalała. Jedna z największych kontrowersji i przestrzeni do dyskusji nad tym uniwersum jest to, czy Urza był wybawicielem multiverse, czy jednak doprowadził w większym stopniu do jego zagłady. Gdyby wszak nie on i jego szaleństwo, do tego wszystkiego w ogóle by pewnie nie doszło. Z drugiej strony to on uratował Dominarię, realizując swój bardzo makabryczny i skomplikowany plan. Kolejny etap opowieści zaczął się dość niepozornie od odnalezienia zagadkowego, spełniającego życzenia artefaktu zwanego Mirari, który został wysłany przez Karna celem obserwacji Dominarii, kiedy on sam budował swój idealny, matematycznie precyzyjny plan Argentum. Mirari stało się powodem nowych konfliktów na Dominarii, angażując Kamala, Jeskę, kult Kabały, morski lud Cefalidów i doprowadzając ostatecznie do wielkiej wojny między wskrzeszonymi Numenami, Akromą, Phage i wreszcie narodzeniem się nowej bogini, Karony.
Ostatecznie Karn przyszedł po sobie posprzątać i zabrał Mirari i Jeskę, która stała się wędrowcem. Nieświadomie zabrał również na podeszwie swojego buta plamę czarnego fyreksjańskiego oleju pozostałości po wielkim konflikcie z Phyrexią, który później stał się zalążkiem przemian, jakie zaszły na jego fantastycznym planie, który z Argentum stał się Mirrodinem, a później nową Phyrexią. Zaczęło się niewinnie od szaleństwa jego naczelnego golema Memnarcha, który chciał znaleźć istotę obdarzoną iskrą wędrowca, by wchłonąć ją dla siebie i samemu stać się godnym i zdolnym podążać za swoim twórcą. Tymczasem na Dominarii spokój trwał bardzo krótko, bo rozpoczął się czas zwany kryzysem temporalnym. Dotychczasowe epokowe wydarzenia mające miejsce na Dominarii, będącej węzłem many dla całego multiverse, wywołały powstanie dziur w czasie, przez które zaczęli wylewać się znowuż Phyrexianie z innych timeline'ów. Starzy i nowi bohaterowie, wilani i zwykli mieszkańcy planu oddawali życie, by ratować swój świat. Na liście ofiar, które poświęciły się, by zamknąć szczeliny czasu, była Freyalise, Windgrace, Jeska czy też Leshrac. Czy ten ostatni przymusowo, bo to Bolas zamknął nim szczelinę. Zamknięcie szczelin miało kolosalne znaczenie dla struktury całego multiverse. Proces ten nazywamy mendingiem. Jest to moment, który twórcy gry wykorzystali, by zmienić zasady rządzące tym światem. Wędrowcy przestali być nieskończenie potężnymi bogami, a stali się jedynie utalentowanymi magami zdolnymi wędrować między planami. To jest też moment, w którym multiverse znacznie nam się poszerzyło, a Wizardzi zaczęli śmielej je eksplorować. Dostaliśmy cały zestaw nowych, ułomnych wędrowców pokroju Jace'a, Nissy, Liliany, Chandry, Ajaniego, Gideona, Elspeth i Garuka. Przestaliśmy też patrzeć na multiverse w kategoriach tysięcy czy setek lat, a wydarzenia zaczęły nam się zagęszczać i odbywać na przestrzeni kilku lat, wszak nasi nowi bohaterowie stali się śmiertelni. Rozpoczęła się też nowa era z nowym arcywrogiem. Najbardziej bowiem niezadowoloną istotą z faktu ograniczenia jego mocy był nikt inny jak Nicol Bolas, który postanowił na różne sposoby odzyskać utraconą moc. Założył swoją sekretną organizację wędrowców Infinite Consortium. Na jego czele postawił Tezzereta i zaczął rozpuszczać swoje macki i plany na całe multiverse. Na przestrzeni lat zrekrutował wiele ciekawych postaci, często wbrew ich woli. Sarkhana, Dovin Bana, Domri Rade'a, Kaję, Lilianę, Vraskę, Ral Zareka czy Baltris. Pierwszą realną próbą odzyskania przez niego boskości miała miejsce na Alarze, gdzie próbował wykorzystać do tego połączenie się wszystkich shardów. Przeszkodził mu w tym jednak Ajani. Wtedy w ruch poszły jego dużo bardziej dalekosiężne plany. Zainicjował cykl wydarzeń, który doprowadził Chandrę do kradzieży tajemniczego zwoju, który zaprowadził ją ostatecznie na Zendikar, a w efekcie czego zostali uwolnieni Eldrazi.
Tutaj przez lata będziemy skakać między różnymi planami i bohaterami, których wątki składają nam się ostatecznie w całość. Okazuje się, że przed laty triumvirat składający się z Sorina, Ugina i Nahiri uwięził pradawne żywiące się maną istoty w hedronach Zendikaru. Ich uwolnienie stało się nowym zagrożeniem dla całego multiverse, ale obudziło też wiele prywatnych animozji i konfliktów, chociażby trudna relacja między Sorinem a Nahiri, która niemal skończyła się zagładą Innistradu. Poznajemy historię tego planu, anielicy Avacyn, demona Griselbranda, artefaktu zwanego Helvault i ich wpływu na mroczny gotycki plan. Tymczasem Eldrazi zostali pokonani, to w sumie dwukrotnie, przez połączone siły wędrowców, którzy złożyli przysięgę, by wspólnie chronić multiverse przed podobnymi tragediami, zawiązując w ten sposób Gatewatch. Ta grupa przez kolejne lata towarzyszyła nam, zażegnując kolejne konflikty w całym multiverse. Z naszej perspektywy często odnosili zwycięstwa, które tak naprawdę były podszyte porażką, bo realizowały kolejny mały element większego planu Nicol Bolasa. Między innymi w ten sposób na Kaladeszu Tezzeret nauczył się tworzyć Planar Portal, a na Ixalanie odnalezione zostało Immortal Sun. Gdzieś w tym wszystkim Liliana próbowała dołączyć do tych dobrych i wspomóc ich, realizując jednocześnie swój plan eliminacji demonów, z którymi przed laty zawarła pakt, ale wszystko to prowadziło ją w ręce Elder Dragona. Między innymi na Innistradzie pokazała, jak potężną jest nekromantką i jak świetnie nadaje się do kontrolowania tysięcy nieumarłych. Oczywiście w międzyczasie dostajemy również okruchy innej wiedzy. Garruk popada w szaleństwo i poluje na wędrowców. Mamy wątek Chainveila, rozwija się też historia szukającej własnej tożsamości Elspeth, która trafia na Theros i ściera się tam z bogami. A mają też miejsce zupełnie niepołączone z niczym wydarzenia na Lorwynie. A sytuacja na Ravnice ulega dalszej destabilizacji. Najpierw święto Dekamillennial przeradza się w próbę przejęcia władzy przez różne gildie w intrydze zaplanowanej w ostateczności przez gildię Azorius. Później gwarantem mocy magicznego porozumienia Guildpactu staje się Jace, który często jest nieobecny, angażując się w inne sprawy, a ostatecznie macki smoka odgrywają coraz większą rolę w polityce miasta. To tutaj w jego służbie powstaje chociażby Planar Beacon. Vraska zamienia w kamień przywódczynię Azoriusa, a Kaya zabija przywódców Orzhov, czyli duchy Obzedat. To jest też moment, kiedy triumfalny pochód Guildpactu zostaje zatrzymany na Amonkhet, gdzie odkrywają, że smok stworzył cały plan, na którym jest czczony niczym Bóg, a lokalni mieszkańcy pomagają mu stworzyć niezliczoną armię zombie, która pokryta specjalną substancją lazotepem będą w stanie przekroczyć Planar Bridge. No i wreszcie rozpoczyna się War of the Spark. Wędrowcy z całego multiverse są ściągani na Ravnikę dzięki latarni, Immortal Sun nie pozwala im opuścić planu, a przez kontrolowany przez Bolasa Planar Bridge wlewają się miliony zombie dowodzonych przez Lilianę związaną ze smokiem kontraktem.
Smok natomiast rzuca zaklęcie, które pozwala mu wysysać iskry innych wędrowców, zwiększając jego własną moc Elder Spell. W zasadzie wszystkie postaci, które poznaliśmy przez lata, biorą udział w konflikcie. Ostatecznie zwycięstwo tych dobrych, ku mojemu ciągłemu ubolewaniu, zapewnia brat Nicol Bolasa, czyli Ugin. Otóż okazało się, że bracia na różne sposoby i na różnych płaszczyznach byli ze sobą skonfliktowani przez ostatnie trzydzieści tysięcy lat. Bolas teoretycznie zabił Ugina na Tarkirze, ale dzięki wydarzeniom, jakie miały tam miejsce i pomocy Sarkana, czas zrobił fikołka i świat smoków się zmienił, a sam Ugin został wskrzeszony jako Spirit Dragon i przez lata snuł własną intrygę, której celem było pokrzyżowanie planów jego brata z piekła rodem. Kiedy Nicol kosił wędrowców i pochłaniał ich iskry dzięki Elder Spellowi, Ugin doprowadził do jego porażki. Niemałe znaczenie miał też bunt Liliany i śmierć Gideona. I tak kolejne wielkie zagrożenie zostało pokonane, choć nie ostatecznie zabite, bo przypominam, że Bolas został pozbawiony iskry i uwięziony na Meditation Realm. Nie mieliśmy jednak za dużo czasu na odpoczynek, bo przez te wszystkie lata, kiedy my koncentrowaliśmy się na Bolasie, Phyrexia się rozwijała. Mirrodin całkowicie się przekształcił. Zaczęli tam panować pretorzy, w tym porcelanowa matka maszyn Elesh Norn, która zaczęła snuć plany przejęcia władzy w całym multiverse i zaniesienia tam czarnego oleju. Rozpoczęła się kolejna era w Magicu, w trakcie której dzięki zrekrutowaniu i skażeniu kolejnych wędrowców Elesh była w stanie przygotować intrygę, która zagroziła całemu multiverse. A my dzięki temu mieliśmy okazję odwiedzić kolejne plany, by powoli zbierać kolejne elementy układanki. Na Ikorii poznaliśmy Lukę, na Kaldheimie Vorinclex ukradł ziarno drzewa życia, na Kamigawie powstało urządzenie zdolne do zainfekowania phyreksjańskim olejem wędrowców, jednocześnie zatrzymując sporo z ich niezależności. W służbę Phyreksji wstąpił Tibalt, Tezzeret i Tamiyo. Gatewatch również nie próżnowało, a w szczególności autor tego całego nieszczęścia, czyli Karn. Na Innistradzie zdobyto Moonsilver Key, doszło do konfliktu na Arcavios, a na New Capenie, planie, który kiedyś został zdemolowany przez Phyrexian, odkryto magiczną substancję zdolną przeciwstawić się czarnemu olejowi, czyli anielskie Halo. Phyrexianie tymczasem z pomocą Tezzereta i Sheoldred rozpoczęli kolejną inwazję na Dominarię, chcąc z jednej strony grać na czas i zająć czymś Gatewatch, z drugiej pozbyć się odwiecznych wrogów i zadbać, żeby nie byli oni w stanie w żaden sposób się bronić. Nowa załoga Weatherlighta oraz grupa wędrowców starała się im przeciwstawić, przygotowując własny plan pokonania Phyreksji, który zakładał odnalezienie i zdetonowanie Sylexu na Mirrodynie. W tym celu z wykorzystaniem wiedzy i artefaktów zgromadzonych do tej pory urządzają sobie wycieczki w czasie do okresu Wojny Braci, by zrozumieć działanie Sylexu i tego, w jaki sposób Urza go w ogóle odpalił.
Niestety Ajani je zdradza, zabija Jaję i porywa Karna i Sylex. Saheeli jednak udaje się odtworzyć artefakt. Mając świadomość kończącego się czasu, sojusz wędrowców dzieli się na dwie grupy. Jedna przygotowuje multiverse na inwazję o nieznanej dotąd skali, druga przeprowadza atak na serce nowej Phyrexii, wspierana przez resztki ruchu oporu. Niestety wpadają w pułapkę i są po kolei eliminowani, zanim docierają do serca planu, gdzie z drobnego nasionka pochodzącego z Kaldheimu wyrosło gigantyczne skażone olejem drzewo Realmbreaker, które wykorzystując magię Omenpathów otwarło przejścia prowadzące z Phyrexii do wszystkich znanych zakamarków Multiverse. Rozpoczęła się gigantyczna wojna, gdzie obrońcy byli skazani na porażkę, bo każdy, kto przegrywał, był w zasadzie z automatu wcielany do armii przeciwnika. Czarny olej przemieniał wszystkie istoty w połączenie mechanizmu i mięsa, dążąc do całkowitej perfekcji, czyli przekształcenia istoty w mechanizm. Mięso bowiem było czynnikiem nieidealnym. Ta religia, bo tym w zasadzie stała się Phyrexia, przemawiała na wielu poziomach do tych samotnych, odrzuconych i niespełnionych w całym multiverse. Stąd Phyrexianie znaleźli mnóstwo agentów gotowych ich wspierać w dążeniu do osiągnięcia bytu idealnego. Jednak dzięki splotowi kilku wydarzeń udało się odwrócić losy bitwy. Elspeth odnalazła swoją tożsamość, okazując się być spadkobierczynią anielicy Serry. Jednocześnie swoją rolę odegrał tu Ashiok, który przez lata mieszał Elesh Norn w głowie. Teferi z kolei, który podczas podróży w czasie do okresu wojny braci gdzieś nam się zapodział, zdołał sprowadzić swoją zaginioną, wyfazowaną poza czas ojczyznę, czyli kraj Zhalfir. Celem uzupełnienia, on go wyfazował tuż przed pierwotną inwazją Phyrexii, chcąc zapewnić im bezpieczeństwo, jednocześnie w ten sposób sprawiając, że przepadli w odmętach historii. Natomiast oni nadal byli zatrzymani w momencie, kiedy spodziewali się najazdu tych pierwszych Phyrexian Yawgmotha. Byli więc doskonale wyekwipowani do walki z nimi. Dodając do tego heroiczną walkę obrońców swoich małych ojczyzn, przerośnięte ego Elesh Norn, która przeobraziła Phyrexian w istoty podległe i scalone z jej wolą oraz nadawanym przez nią sygnałem, niesamowity wręcz wyczyn Wrenn, która połączyła się z Realmbreakerem, to mamy przepis na cud, który uratował sytuację. Znowu udało się zwyciężyć Phyrexię i zapewnić kruchy pokój w Multiverse. Nowa Phyrexia przestała istnieć, natomiast cały wszechświat został zalany przez truchła tych istot, no więc nie sądzę, żeby był to ostatni rozdział, kiedy mamy z nimi do czynienia. Tym sposobem zakończył się kolejny wielki etap historii Magica, czyli wojna z Nową Phyrexią, a rozpoczął się kolejny, który znamy pod nazwą Wieku Omenpathów, a który trwa do dziś. Podobnie jak Mending zamknął pewien rozdział Multiverse i zmienił jego zasady, osłabiając wędrowców, tak i Realmbreaker i wybuch Sylexów Blind Eternities znowu zmienił ten układ. Mogłem o tym drugim wydarzeniu w sumie jeszcze nie wspominać, ale był taki moment, kiedy wszystko wydawało się już stracone, a eksplozja Sylexu była już nieunikniona, grożąc zniszczeniem wszystkich planów, do których sięgały gałęzie Realmbreakera. I to wtedy Elspeth przeniosła się razem z eksplodującym Sylexem w ślepe wieczności, czyli przestrzeń między planami, rozdzierając osnowę rzeczywistości.
Mnóstwo znanych nam wędrowców straciło swoją moc, a między poszczególnymi krainami zaczęło otwierać się randomowo przejścia. Na listę tych, którzy stracili moce, trafił Calix, Huatli, Kiora, Koth, Nissa, Narset, Ob Nixilis, Saheeli, Sarkhan, Teferi, znowu zresztą, Tyvar, Will i Rowan. Z kolei na listę nieżywych wędrowców trafiła Wrenn, Lukka, Tibalt, Vraska i Jace. Nadal w grze zostają Ajani, Ashiok, Chandra, Kaya i Quintorius. Co z resztą znanych nam postaci nie wiemy i pewnie będziemy to odkrywać w kolejnych dodatkach. Ten etap opowieści zaczęliśmy od Eldraine, gdzie poznaliśmy syna Oko, Kelana, który odegra tu jakąś ważną rolę. Następnie przenieśliśmy się na Ixalan, gdzie zaczęliśmy dostawać jakieś skrawki wiedzy na temat tego, jakie wyzwania będą nas czekać przez najbliższe lata. Coś wspólnego będzie z tym miała zapomniana cywilizacja gigantów Fomori. A w najbliższym roku sytuacja będzie się dalej rozwijać, ponownie na Ravnicę, nowym planie odwzorowującym Dziki Zachód, wrócimy na Tarkir, Rakabios, Kapenę i jeszcze kilka innych światów, gdzie przez najbliższe przynajmniej dwa lata będzie konstruowany kolejny wątek. No i tak z grubsza przedstawia się historia opowiedziana przez trzydzieści lat Magica. Oczywiście pojawiło się również mnóstwo wątków i postaci, które z niczym się nie łączyło, albo jeszcze z niczym się nie łączyło. Wiele z tych opowieści jest nadal w toku, jak chociażby kwestia Ravenmana, Ozolitu, tajemniczego Stowarzyszenia Kasminy, kwestia zamkniętej na Księżycu Innistrad Emrakul. Nie sądzę też, żeby przywoływano niedawno na Dominarię Geyadrone Dihade, Braids czy Carfaliona, tylko po to, by o nich za chwilę zapomnieć. A formalnie nie mamy również zamkniętego wątku Davriela Cane'a i siedzącego w jego głowie zaklęcia Elderspell. Gdzie jest w tym wszystkim Sorin, Sarkhan i Tezzeret? To zagadki na najbliższe lata. Wszystko to gwarantuje nam, że będziemy mieli o czym opowiadać przez kolejne lata, a kto wie, może na pięćdziesiąte urodziny Magica trzeba będzie nagrać kolejny film, który będzie streszczał nam całą tę historię w pięćdziesiąt minut. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Wielkie dzięki za Waszą uwagę i wspólne przekopywanie się przez archiwa Magica. Mam nadzieję, że stanowisko profesora historii Multiverse na Uniwersytecie w Arkavios jest wolne, bo wreszcie czuję się odpowiednio przygotowany do tej roli. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym materiale. Cześć!